Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy w trakcie parowania, a już bardziej chyba po parowaniu. Tutaj pokażę tylko garłacze. Tutaj mamy pierwszą parę, już przy obciętych łapciach. Tutaj mamy samczyka z przodu. Samiczka jest za nim, to jest samiec roczniak, samica to jest pięć albo sześcioletnia. Oczywiście skrzynki ze słomą wszędzie są. Tutaj mamy te pary mieszańców mamek. One są tutaj, będą z nimi siedzieć, żeby po prostu one mi się czasami nie przeparowały jakoś i dziwnym trafem z kingami się nie sparowały. Tutaj mamy tego samczyka, roczniaka i groszkę za nim. One były zamknięte parę razy sobą, ale coś nie chcą się sparować. O, widzimy, tutaj mamy groszkę. A to jest ten samczyk, ten. Teraz, żeby puścił. Teraz puścić nie chce. Dobra. Tu mój ten samczyk, on jest też spokojny, nie jest agresywny. A tutaj mamy tego samca, który siedział zawsze tutaj. A tu mamy samicę perłową. Ona w tej chwili nie ma jajka, ale po prostu sobie tak leży. Chociaż może niedługo się będzie już przymierzała, żeby mieć jajka. Tak jak mówiłem, ten samiec miał być z nią. No i się sparowało od razu. Tu jest pusto. Tu, jak mówię, samczyk i groszka. Kingi sobie ładnie elegancko leżą. No i tutaj ta para, taka ostatnia, co była kupiona. One wiadomo, teraz jakoś super się nie prezentuje, no z tymi obciętymi łapciami. A szkoda, szkoda. Ta samica jest bardzo agresywna. Ona i ten samiec są najbardziej agresywne. Kingi, te mieszańce. O no. Puść, puść, puść. A teraz... A właśnie, tych dwóch samic słabszych tutaj nie ma w gołębniku, są przeniesione gdzie indziej. Na tą chwilę jedna para tylko naniosła sobie słomy ładnie. Jak widać, i jest to para. To jest samiczka. Czerwony samczyk z nią jest sparowany. Mówię, słabo coś z tym parowaniem idzie. Były przedzielone, puszczone tak samo jak garłacze i słabo coś to im idzie.
King jeden, King drugi. Tu jest ta z Unisławia dziewięćdziesiąt cztery i ten samiec dziewięćdziesiąt trzy. One są na sprzedaż. Tak samo jak ta para jest też na sprzedaż. O, tu mam tego samca. On jest też na sprzedaż. Ja go nie daję do pary, do tych dwóch samic, po prostu nie chcę po tych młodych mieć. Chociaż jest duży, ładny, ale po prostu nie chcę, bo wtedy będzie, nie, nie, nie będzie gdzie młodych dać. Tu jest ta samiczka z łezką. I samiec. I one tutaj mają te gniazdo właśnie. Teraz na siodłach tutaj nic nie siedzi. O, ta samiczka sobie ładnie elegancko leży, ten samiec tutaj sobie siedzi. Pogoda jest słaba, raz jest śnieg, raz pada, czyli parowanie słabo poszło. Ale miejmy nadzieję, że w niedługim czasie coś się pojawi. One dzisiaj znowu będą zamknięte. Mam nadzieję, że w końcu się sparują. Może już nawet są sparowane, ale to coś wątpię. Bo ten samiec na początku się w ogóle bał tej samicy. Ona po prostu go dziobała, a teraz jest spokojniejsza. A kingi. Kingi, no dokładnie to bardziej mieszańce. Sobie leżą. One w pierwszej kolejności będą na pewno garłacze też chować. Pewnie będą mieć tak samo jajka jak garłacze. Mam taką nadzieję. One bardzo dobrze chowią, więc po prostu są z nimi w przedziale. A ten samiec tu się czai, czai. I groszka. O. Obrączki już są zamówione. Ja będę teraz jechał na zebranie, ale jajek na razie nie ma, więc bez obaw.